Pokażemy naszym widzom, jak wygląda wymiana filamentu w penie trzy D i na co należy zwracać największą uwagę. Nasza asystentka pokaże nam, co robimy, żeby wymienić filament w penie.
Pen trzy D ma tutaj o taki guziczek. Musimy go przytrzymać chwilkę
On jest poza kadrem.
i, i puszczamy po chwili.
Wduszamy ten guzik. Tak? I wyjeżdża nam filament. To jest oczywiste. To jest oczywiste. Filament wyjeżdża tędy.
Mamy, mamy tu o takie szczypczyki do filamentu
I kończymy. Mamy szczypce. Pokażemy tutaj.
i nimi się o tak obcina tą końcówkę. To jest bardzo konieczne w filamencie, żeby ją tak oto obcinać. Bo jak jej tak nie obetniecie, to jak będzie następny filament z, z nieobciętą końcówką, nie wjedzie wam w tego pena i można też popsuć pena. Więc tak nie robimy, że zostawiamy filament nieobcięty.
Tak, ja pokażę może z bliska.
I ważna rzecz,
Pokażę może z bliska tą końcówkę. Ona ma taki, taki włosek, tak? I teraz jeżeli filament byśmy włożyli tym włoskiem do pena, to, to nie ma za bardzo jak popchnąć resztki filamentu, które zostaje w środku w penie. Dlatego obcinamy na płasko i może jeszcze pokażę ważny szczegół, jak zbudowane są szczypce, których używamy do obcinania filamentu. Jak widzimy, z jednej strony te szczypce są całkowicie płaskie, tak, całkowicie płaskie, a z drugiej strony te szczypce mają zeszlifowane ostrze pod kątem. I my to ostrze od płaskiej strony bierzemy po stronie filamentu, który zostaje, tak, żeby ucięta, ucięta płaszczyzna filamentu była również płaska, tak? Ta skośna, ta skośna część ostrza, ona jest po stronie odpadu, a płaska strona po stronie filamentu, który pozostaje.
jak
I pamiętajmy też jeszcze jedną rzecz, obcinamy obie końcówki filamentu. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli zużyjemy cały filament,
to ta druga końcówka
to ta druga końcówka zostaje nam wewnątrz pena i ona też powinna być ścięta płasko, tak?
ob-, obcięta, żeby drugi filament y, mógł wejść do pena i żeby się pen nie zepsuł.
Żeby się pen nie zaciął, tak? Żeby jedna, jedna końcówka, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ja spróbuję to pokazać tu może o, na tym szarym tle, żeby jedna końcówka była w stanie pchać drugą końcówkę wewnątrz Wewnątrz tej rurki, która jest w penie. Dobrze, teraz pokażmy, jak się załadowuje pena.
Ja, ja tutaj wyjęłam już nowy filament, bo my robimy obudowę na telefon. O taką. Tak ona wygląda. Teraz różowy filament potrzebujemy. Ja sprawdzę sobie tutaj, czy końcówka jest dobra. Nie, trzeba ją obciąć.
Tak, mamy. To może pokażmy to w kadrze.
O tak obcinamy. Bo patrzcie, tutaj mają taką płaską stronę te szczypczyki i ta płaska strona, tą płaską stroną y, musimy obciąć filament, żeby on się nam nie wykrzywił.
Ja może pokażę do kamery. To jest płaska strona, tak? Gdybyśmy zrobili odwrotnie, to by nam została skośna, tak? Taka skośna część na czubku filamentu. My tego nie chcemy. My chcemy, żeby koniec filamentu był płasko ścięty, tak?
Żeby to było takie proste.
Czyli mamy płasko ścięty koniec filamentu i tym płasko ściętym końcem pokażmy może.
Ten nam się tutaj...
Pen się wyłączył, w stan uśpienia przeszedł. Musimy... Pen nam potrafi po jakimś czasie nieużywania przejść w stan uśpienia. Tym guzikiem z powrotem go budzimy, zapala się czerwona dioda i temperatura wzrasta, tak? Jeżeli osiągnie około stu dziewięćdziesięciu stopni, powinien się kolor diody zmienić na zielony. Wtedy zaczyna działać silnik podajnika.
A, i też ważna rzecz, bo można, yy, bo można zepsuć pena, jak się yy, yy, tak zrobi, że filamentem się dotknie tej dyszy pena.
Jest zielona dioda. Końcówki, tak?
To można zepsuć pena.
Nie powinno się dotykać dyszą pena, dlatego że później będziemy mieli zgrubienie. Może pokażmy teraz. To jest całkowicie oczywiste. Wkładamy do oporu, nie dusimy, bo można wtedy zniszczyć przekładnię.
Filament.
Tylko wkładamy tak, żeby on dotknął zębatki.
I można też zniszczyć silniczek od tego pena.
Tak, i teraz wduszamy guzik i pen powinien nam pociągnąć.
I to się nam samo...
My nie wciskamy na siłę, pen sobie sam wciągnie filament.
Teraz ja może pokażę tutaj na tym, jak to się robi. Tutaj.
Zmiana koloru. Pokażmy naszym widzom zmianę koloru.
Może filament tutaj przeszkodzi. O! Ja wam tutaj pokażę zaraz, jak wygląda zmiana koloru i robienie penem trzy D.